Wyobraź sobie chip tak potężny, że może przetwarzać dane w kilka sekund, kontrolując wszystko wokół. Ten chip już istnieje. Mówimy o Google Willow, innowacji, która obiecuje zmienić sposób, w jaki żyjemy, ale może być także pierwszym krokiem do spełnienia najbardziej przerażających proroctw Apokalipsy. Czy jesteśmy świadkami nadejścia Antychrysta i wypełnienia znamienia bestii 666 w 2025 roku? Prawda jest taka, że wraz z rozwojem tej technologii globalny system kontroli może formować się na naszych oczach. Czy jesteśmy przygotowani na to, co ma nadejść? Oglądaj do końca i dowiedz się, jak Google Willow może być katalizatorem przyszłości, która wygląda jak wyjęta ze stron Biblii, ale może być bardziej realna, niż nam się wydaje. Nie możesz tego przegapić. Chip Willow, niedawno ogłoszony przez Google, jest opisywany jako jedna z najbardziej zaawansowanych technologii, jakie kiedykolwiek stworzyła ludzkość. Znacznie przewyższa obecne superkomputery, będąc w stanie wykonywać obliczenia w ciągu minut, które w innym przypadku zajęłyby miliardy lat. Ta niezwykła zdolność przetwarzania stanowi gigantyczny skok w informatyce i sztucznej inteligencji. Oprócz imponującej wydajności, chip Willow ma zastosowania, które mogą przekształcić różne obszary, takie jak monitorowanie biometryczne i śledzenie danych w czasie rzeczywistym. Te technologie, które wcześniej wydawały się science fiction, stają się teraz rzeczywistością. Na przykład chip może być używany do rejestrowania emocji, myśli, a nawet procesów biologicznych w sposób ciągły i dokładny, co mogłoby zrewolucjonizować sposób, w jaki wchodzimy w interakcję z technologią i jak działa społeczeństwo. Jednak te innowacje niosą ze sobą głębokie obawy. Zdolność do monitorowania i śledzenia osób w czasie rzeczywistym rodzi pytania etyczne i duchowe, zwłaszcza dla tych, którzy interpretują te postępy w świetle proroctw biblijnych. Zdolność do kontrolowania i analizowania dużych ilości danych osobowych może otworzyć drzwi do globalnego systemu nadzoru, co wielu kojarzy z znakami czasów opisanymi w Księdze Apokalipsy. Postęp technologiczny reprezentowany przez chip Willow znajduje niepokojący paralelizm w proroctwach opisanych w Księdze Apokalipsy, szczególnie w Apokalipsie 13, 6, 16, 17.
Ten fragment biblijny ostrzega przed globalnym systemem kierowanym przez Antychrysta, w którym wszyscy mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy będą zmuszeni przyjąć znak na swoje ręce lub czoła. Ten znak będzie niezbędny do kupowania lub sprzedawania, symbolizując całkowite poddanie się systemowi kontrolowanemu przez bestię. Imponujące możliwości chipa Willow, takie jak monitorowanie w czasie rzeczywistym danych osobowych, transakcji finansowych, a nawet ruchów fizycznych, przywołują niepokojący obraz tego proroczego scenariusza. Dzięki tak zaawansowanej technologii możliwe byłoby wdrożenie systemu, który śledziłby każde działanie, myśl i zakup osób w dowolnym miejscu na świecie. Bezpośrednie powiązanie między tymi możliwościami technologicznymi a proroctwami biblijnymi podnosi możliwość, że chip Willow lub podobne innowacje mogą zostać wykorzystane do wzmocnienia podporządkowania scentralizowanej globalnej władzy. Dla wielu wierzących nie jest to tylko technologiczny zbieg okoliczności, ale zapowiedź realizacji Pisma Świętego. Znak bestii, często interpretowany jako symbol fizyczny lub technologiczny, może być bliższy rzeczywistości niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy. Ta technologia nie tylko umożliwiłaby absolutną kontrolę nad życiem ludzi, ale mogłaby również wymagać wyraźnego sojuszu z Antychrystem, przekształcając postęp technologiczny w narzędzie duchowego i społecznego ucisku. Scenariusz opisany w kontekście chipa Willow przedstawia przyszłość, w której Antychryst wykorzystuje tę technologię do zjednoczenia narodów, rozwiązania globalnych kryzysów i ustanowienia nowego porządku światowego. Obietnica rozwiązania problemów takich jak ubóstwo, choroby i nierówności społeczne stwarza iluzję postępu i harmonii, ale ukrywa ponure żądanie – całkowite poddanie się władzy Antychrysta. Ten globalny system, wspierany przez technologiczną moc chipa Willow, przedstawia się jako rozwiązanie wyzwań ludzkości. Wyobraź sobie świat, w którym głód zostaje wyeliminowany, choroby są kontrolowane, a konflikty rozwiązywane za pomocą scentralizowanego zarządzania. Jednak za tą fasadą postępu kryje się program absolutnej kontroli. Aby uczestniczyć w tej utopii, konieczne byłoby przyjęcie znamienia bestii, symbolu lojalności wobec ci, którzy sprzeciwią się temu poddaniu, spotkają się z marginalizacją, surowym prześladowaniem, a w skrajnych przypadkach z wykluczeniem ze społeczeństwa.
Bez znamienia nie byłoby możliwe kupowanie, sprzedawanie ani dostęp do podstawowych zasobów, co czyniłoby przetrwanie prawie niemożliwym bez ugięcia się przed narzuconym systemem. Ten scenariusz podkreśla destrukcyjny potencjał technologii, takiej jak chip Willow, w rękach złośliwego globalnego przywództwa. Obietnica postępu przekształca się w narzędzie ucisku i kontroli, ujawniając prawdziwy koszt tego rzekomego zbawienia technologicznego. Oddanie wolności jednostki, a dla wierzących ryzyko utraty własnej duszy. Pismo Święte przedstawia Antychrysta jako mistrza oszustwa, kogoś, kto pojawi się jako zbawiciel pośród światowego chaosu, oferując globalną harmonię i rozwiązania kryzysów ludzkości. Jednak za jego fasadą dobroci i przywództwa kryje się złowrogi cel – całkowita dominacja pod przykrywką fałszywego pokoju. W tym kontekście chip Willow jawi się jako strategiczne narzędzie do utrzymania jego władzy. Dzięki swojej zdolności do monitorowania i śledzenia w czasie rzeczywistym, technologia ta pozwoliłaby Antychrystowi sprawować bezprecedensową kontrolę nad ludźmi, ich działaniami, myślami, a nawet emocjami. Wyobraź sobie świat, w którym wszystkie transakcje, ruchy i indywidualne decyzje byłyby rejestrowane i analizowane natychmiast, ułatwiając narzucanie absolutnego posłuszeństwa. Antychryst użyłby chipa Willow jako technologicznej podstawy swojego globalnego systemu kontroli. Obietnicy rozwiązania problemów, takich jak ubóstwo, nierówność i choroby, towarzyszyłoby niepodważalne żądanie, całkowite podporządkowanie się jego władzy. Ci, którzy odmówiliby przystąpienia, zostaliby wykluczeni ze społeczeństwa, prześladowani, a nawet wyeliminowani. Pismo Święte ostrzega nas, abyśmy byli czujni w obliczu tego rodzaju oszustwa. W Mateusza 24:24 Jezus ostrzega: powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i będą czynić wielkie znaki i cuda, by, jeśli to możliwe, zwieść nawet wybranych. Zwodnicza natura Antychrysta będzie tak przekonująca, że wielu zostanie zwabionych jego obietnicami, nie zdając sobie sprawy z duchowej ceny, jaką zapłacą. Chip Willow ze swoją mocą łączenia i kontrolowania jest przypomnieniem, jak innowacje technologiczne mogą być wykorzystywane zarówno do celów korzystnych, jak i destrukcyjnych. W kontekście proroctw biblijnych symbolizuje on niebezpieczeństwo ślepego zaufania postępom, które obiecują postęp, ale mogą służyć jako narzędzia do realizacji złych planów.
Chrześcijanie są wezwani do zachowania czujności i starannego rozeznawania czasów, w których żyjemy, zwłaszcza w obliczu szybkich i imponujących postępów technologicznych. Przesłanie Pisma Świętego ostrzega nas, abyśmy nie akceptowali ślepo wszystkiego, co wydaje się postępem, ponieważ to, co początkowo wydaje się korzystne, może ukrywać duchowe pułapki i znaczące niebezpieczeństwa. Chociaż sama technologia nie jest zła z natury, jej użycie może się znacznie różnić w zależności od intencji i celów tych, którzy ją kontrolują. Potężne narzędzia, takie jak Chip Willow, mogą być wykorzystywane zarówno dla dobra, jak i dla zła. Na przykład mogą przyczynić się do postępów w takich dziedzinach jak zdrowie, komunikacja i rozwiązania społeczne. Jednak w niewłaściwych rękach te same narzędzia mogą stać się instrumentami ucisku, inwigilacji i manipulacji, torując drogę do wypełnienia proroctw o panowaniu Antychrysta. W obliczu tego ważne jest, aby chrześcijanie utrzymywali swoją wiarę mocno zakorzenioną w Słowie Bożym. W Mateusza 24:4 Jezus ostrzega nas: uważajcie, aby was nikt nie zwiódł. Ta czujność nie polega tylko na obserwowaniu znaków czasu, ale także na wzmacnianiu relacji z Bogiem, szukaniu mądrości, aby rozeznać, co jest naprawdę dobre, a co może prowadzić do oszustwa. Wierzący są zachęcani do wykorzystywania narzędzi technologicznych do uwielbienia Boga, szerzenia Ewangelii i przygotowania świata na powrót Chrystusa. Jednocześnie musimy być ostrożni, aby wygoda i udogodnienia oferowane przez te innowacje nie odciągnęły nas od prawdy i nie uczyniły nas podatnymi na duchowe pułapki opisane w Piśmie Świętym. To wezwanie do ciągłej czujności, z oczami utkwionymi w obietnicę Chrystusa i z sercem gotowym przeciwstawić się oszustwom świata. Technologia może być sprzymierzeńcem, ale tylko wtedy, gdy jest używana z rozeznaniem, boskim celem i pełnym zaufaniem do suwerennego planu Boga. Wierzący są zachęcani, aby postrzegać postęp technologiczny taki jak Chip Willow, nie tylko jako potencjalne narzędzia kontroli, ale także jako potężne narzędzia do promowania dobra i uwielbiania Boga. Zamiast bać się lub całkowicie odrzucać te innowacje, chrześcijanie są wzywani do strategicznego wykorzystywania ich do szerzenia Ewangelii i wzmacniania wiary na świecie. Dzięki ogromnej zdolności przetwarzania i połączenia zapewnionej przez Chip Willow, możliwe jest dotarcie do milionów ludzi szybko i skutecznie.
Platformy cyfrowe mogą być wykorzystywane do dzielenia się przesłaniami nadziei, naukami biblijnymi i ostrzeżeniami o proroctwach, pomagając przygotować serca na powrót Chrystusa. To jest moment, aby wykorzystać wszystkie dostępne zasoby, aby wpłynąć na życie i upewnić się, że więcej ludzi zostanie dosięgniętych Słowem Bożym przed nadejściem Antychrysta. Ewangelizacja nabiera nowego wymiaru dzięki tym technologiom, pozwalając wierzącym przekraczać bariery geograficzne i kulturowe. Treści chrześcijańskie mogą być tłumaczone, rozpowszechniane i udostępniane w czasie rzeczywistym globalnej publiczności. Sieci społecznościowe, transmisje na żywo, a nawet sztuczna inteligencja mogą być wykorzystywane do nauczania, inspirowania i szkolenia osób, które w inny sposób nie miałyby dostępu do przesłania Ewangelii. Ponadto podkreśla się, że przygotowanie duchowe jest niezbędne. Nie chodzi tylko o wykorzystanie technologii do mówienia o Bogu, ale także o ostrzeganie o niebezpieczeństwach, jakie te narzędzia mogą stwarzać, gdy są wykorzystywane do złych celów. W ten sposób wierzący powinni zachować czujność, rozeznawać czasy i wzmacniać swoją wiarę, aby oprzeć się pokusom i oszustwom, które towarzyszą tym postępom. Przesłanie jest jasne. Technologia, gdy jest używana z mądrością i boskim celem, może być potężnym sprzymierzeńcem w misji chrześcijańskiej. To jest moment, aby działać pilnie, wykorzystując możliwości oferowane przez te innowacje, aby uwielbiać Boga, zbawiać dusze i wzmacniać Kościół nawet w czasach duchowych i proroczych wyzwań. Bycie na bieżąco z postępem technologicznym i jego implikacjami jest niezbędne dla chrześcijan, którzy chcą rozeznać znaki czasów i przygotować się duchowo na przyszłe wyzwania. Ignorancja, jak wspomniano w Ozeasza 4:6, jest słabością, dlatego zrozumienie transformacji technologicznych i ich możliwych zastosowań jest fundamentalnym krokiem w ochronie przed oszustwami i wypełnieniu misji ostrzegania bliźniego. Technologia szybko ewoluuje, a wraz z nią pojawiają się szanse i zagrożenia. Wierzący są wezwani do poszukiwania wiedzy nie tylko po to, aby się chronić, ale także po to, aby kierować i edukować tych wokół siebie. Obejmuje to wyjaśnienie duchowych implikacji narzędzi takich jak Chip Willow i tego, jak te innowacje mogą być zgodne z proroctwami biblijnymi o końcu czasów. Zaangażowanie społeczności odgrywa istotną rolę w tym kontekście. Dzielenie się informacjami, świadczenie o Słowie Bożym i ostrzeganie o duchowych niebezpieczeństwach powinny być priorytetami dla chrześcijan.
Platformy cyfrowe, sieci społecznościowe i fora mogą być wykorzystywane jako narzędzia do dotarcia do większej liczby osób, przekazywania przesłań nadziei i przygotowania społeczności na to, co ma nadejść. Ponadto film wzmacnia znaczenie aktywnego działania jako ciało Chrystusa. To nie jest czas na osiadanie na laurach lub strach, ale na odważne powstanie, szerzenie biblijnej prawdy i wzmacnianie wiary innych. Podkreśla się pilność dzielenia się Ewangelią, ponieważ możliwości oferowane przez te innowacje technologiczne mogą nie trwać wiecznie. Wreszcie wezwanie jest jasne. Szukaj wiedzy, ostrzegaj innych i wykorzystuj wszystkie dostępne narzędzia, aby uwielbiać Boga. W miarę jak świat rozwija się technologicznie, chrześcijanie muszą być przygotowani, zjednoczeni i zaangażowani, wypełniając misję szerzenia światła Chrystusa w coraz bardziej wymagającym świecie. Pomimo niepokojących wydarzeń, które wskazują na wypełnienie się proroctw o końcu czasów, Księga Apokalipsy niesie przesłanie niezachwianej nadziei. Ostateczne zwycięstwo należy do Chrystusa. Słowo Boże zapewnia nas, że bez względu na to, jak ponure mogą się wydawać okoliczności, zło zostanie pokonane, a boski plan zatriumfuje. Apokalipsa 21:4 przypomina nam o chwalebnym przeznaczeniu, które czeka wierzących. Otrze z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już nie będzie ani żałoby, ani krzyku, ani bólu już nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. Ta obietnica jest potężnym przypomnieniem, że cierpienie i udręki tego świata są tymczasowe i nie mają ostatniego słowa. Zwycięstwo Chrystusa przyniesie nowe królestwo pokoju, sprawiedliwości i wiecznej miłości. Wierzący są zachęcani do pozostania niezachwianymi w swojej wierze, ufając suwerenności Boga nawet w obliczu postępów technologicznych, które mogą być wykorzystywane do złych celów. Te wydarzenia, choć alarmujące, są częścią boskiego planu i wskazują na drugie przyjście Chrystusa. Tak więc, zamiast się bać, chrześcijanie powinni przygotować się duchowo, wzmacniając swoją relację z Bogiem i starając się żyć zgodnie z naukami biblijnymi. Przesłanie jest jasne. Trudne czasy nie powinny zachwiać zaufaniem wierzących, ale raczej wzmocnić ich nadzieję na wypełnienie się boskich obietnic. Bóg kontroluje wszystko i nic nie uchodzi Jego mocy i celowi. Technologia, nawet gdy jest wykorzystywana do zła, nie może przezwyciężyć suwerennego planu Boga. Zatem ostateczne wezwanie jest takie, aby chrześcijanie mieli wzrok utkwiony w Chrystusie, żyjąc z rozeznaniem, czujnością i ufnością.
Zwycięstwo Chrystusa jest pewne, a ci, którzy pozostaną niezłomni w wierze, będą mieli radość z udziału w Jego wiecznym triumfie. Ta nadzieja powinna być zachętą do wytrwania, dawania świadectwa i postępu w Bożym celu, nawet w czasach niepewności. Na koniec tego filmu jesteśmy wezwani do refleksji nad naszym duchowym przygotowaniem na czasy, które nadejdą. Przesłanie jest jasne. Chrześcijanie nie powinni tylko obserwować znaków czasu, ale także zadawać sobie pytanie, czy jestem naprawdę przygotowany na wyzwania, które niesie przyszłość? Przygotowanie nie powinno być tylko przygotowaniem fizycznym lub materialnym, ale przede wszystkim duchowym. Powinniśmy wzmacniać naszą wiarę, pogłębiać naszą wiedzę o Piśmie Świętym i żyć wiernie naukom Chrystusa, aby kiedy nadejdą trudne czasy, śmy mogli mocno trwać w Bożej prawdzie. To jest czas introspekcji i działania. Biblia uczy nas, że powinniśmy być czujni i gotowi na przyjście Chrystusa, które może nastąpić w każdej chwili. Jak mówi w Mateusza 24:42, czuwajcie więc, bo nie wiecie, w który dzień Pan wasz przyjdzie. Ta czujność przekłada się na codzienne zaangażowanie w relacje z Bogiem, na styl życia odzwierciedlający Jego wolę i na serce chętne do dzielenia się Ewangelią z innymi. Ponadto film zawiera ostateczne wezwanie dla widzów, aby bardziej aktywnie angażowali się w dzieło Boże. Zaproszenie jest do subskrybowania kanału, klikania ikony powiadomień, a co najważniejsze, do dzielenia się treścią z tymi, którzy jeszcze nie znają prawdy o Chrystusie. Każdy z nas ma obowiązek szerzyć Ewangelię, docierać do tych, którzy są zagubieni i ostrzegać przed niebezpieczeństwami przyszłości, aby więcej dusz mogło być zbawionych. Apel jest również taki, aby wszyscy pozostali zakorzenieni w Słowie Bożym. W świecie, w którym rozproszeń jest wiele, a presja zewnętrzna jest intensywna, istotne jest, aby nasza podstawa była mocna w Piśmie Świętym. Tylko w ten sposób będziemy mogli właściwie rozeznawać czasy, stawiać czoła trudnościom z wiarą i nadzieją oraz być światłem w ciemności. Ostatecznym zachętą jest to, że niezależnie od niepewności przyszłości powinniśmy ufać Bogu i Jego suwerennemu planowi. On ma kontrolę nad wszystkim, a ostateczne zwycięstwo jest zagwarantowane tym, którzy pozostają niezłomni w Jego słowie. Zatem refleksja jest następująca. Czy jestem gotowy na to, co ma nadejść? A działanie jest jasne. Subskrybuj, udostępniaj i przede wszystkim żyj swoją wiarą w sposób mocny i niezachwiany, oparty na Bożej prawdzie aż do powrotu Chrystusa.